Jesteśmy z panem posłem z Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, odbywa się dzisiaj czytanie pierwszej ustawy o rynku kryptoaktywów. Moje pierwsze pytanie, co pan ogólnie uważa o tej ustawie?
No bardzo dobrze, że wreszcie te regulacje wchodzą w życie. Jak oczywiście przegłosujemy i prezydent podpisze. Natomiast no, to jest wykonanie rozporządzenia unijnego. Mieliśmy zrobić to do końca ubiegłego roku, no ale niestety nasi poprzednicy nie zabrali się za to w odpowiednim czasie i stąd się to wszystko przedłużyło, ale i tak trzeba podziękować Ministerstwu Finansów, że ten skomplikowany projekt dzisiaj trafia pod obrady Sejmu.
Moje kolejne pytanie. Mówi się dużo o tym, że rynek może zostać przeregulowany. Branża krypto dopiero się rozwija, a my już mamy jakieś nowe, kolejne przepisy. Co pan o tym sądzi?
Znaczy, z wielkim dystansem w ogóle podchodzę do tej branży, no bo mam wrażenie, że do tej pory to raczej to były spekulacje i takie namawianie klientów do tego, aby inwestować, bo będą gigantyczne zyski, a w biznesie zawsze jest tak, że jak ktoś zyskuje, to ktoś musi stracić, więc też ileś tam osób zostało z tego powodu poszkodowanych wcześniej, więc dobrze, że to jest regulowane, dobrze, że Komisja Nadzoru Finansowego przejmie nad tym kontrolę. To jest w trosce o tych, którzy tam będą chcieli lokować swoje pieniądze.
A czy jest jakieś zagrożenie, które uważa pan za szczególne, a ta ustawa może je zmienić, zabezpieczyć?
No, zagrożenie jest takie, że i tak było do tej pory, że właściwie każdy mógł tego typu działalność prowadzić. Nie było to koncesjonowane, nie było to weryfikowane i stąd no, bardzo łatwo było manipulować na rynku i często oszukiwać potencjalnych klientów. A dzisiaj ta ustawa powoduje, że to się zmieni, więc zobaczymy, ile ostatecznie tych firm w Polsce się zarejestruje. Do końca ubiegłego roku było to około 1700 podmiotów, które tym się zajmowały. Zobaczymy, ile z nich zostanie. Więc niech to funkcjonuje, tylko podobnie jak banki, instytucje finansowe pod nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego.
Tak, właśnie dzisiaj według tej ustawy do nadzoru, kontroli ma wejść KNF i mówi się również o wielomilionowych karach. Czy właśnie uważa pan, że poprzez to firmy krypto nie będą chciały prowadzić swoich biznesów w Polsce z uwagi na te kary, które są możliwe?
No, jeżeli ktoś chce uczciwie prowadzić, to mu kara żadna nie grozi, więc jeżeli mamy do czynienia z poważną firmą, z poważnym biznesem, to w ogóle tego typu obaw nie powinno być. Natomiast kary są dla tych, którzy chcą oszukiwać i słusznie, że takie wysokie są.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.